Zadanie trzecie. W trójkącie równobocznym ABC punkt D leży na boku BC. Stosunek pola trójkąta ABD do pola trójkąta ADC jest równy pierwiastek z 3 odjąć 1 nad 2. Oblicz miarę kąta DAC. Zapisz obliczenia. Narysowałam już trójkąt równoboczny i specjalnie ten punkt D nie narysowałam go na środku, tylko bliżej wierzchołka C. Oczywiście mogłoby być też w drugą stronę bliżej wierzchołka B. Chodzi o to, żeby nie sugerować, że ten punkt jest na środku. I mamy, że stosunek pola trójkąta ABD do pola trójkąta ADC jest równy tyle. No więc tutaj mamy pola. Możemy sobie to jeszcze oznaczyć tutaj, żeby nam może było łatwiej liczyć te pola. Mamy A, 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 no bo trójkąt równoboczny. No i weźmy sobie na przykład, że AD to jest X, żeby nam było łatwiej. No i dobrze. Weźmy pierwsze pole, czyli pole trójkąta ADB jest równe. Oczywiście tutaj jeszcze możemy sobie oznaczyć kąt DAC jako alfa na przykład i jego będziemy szukać. Z tego względu, że to jest trójkąt równoboczny, ten kąt DAB będzie miał miarę 60 stopni minus alfa. I tutaj myślę, że przez to, że mamy kąty, najlepiej będzie użyć wzorów na trójkąty z sinusem, czyli pole trójkąta ADB będzie równe 1 druga razy bok razy bok i sinus kąta pomiędzy nimi, czyli A razy x i razy sinus 60 stopni minus alfa. Dobrze, pole drugiego trójkąta, czyli ADC jest równe 1 druga i znowu mamy A razy x. Specjalnie tutaj biorę ten bok x, żeby on nam się powtarzał, bo mamy stosunek, więc żeby nam się jak najwięcej skróciło. O to chodzi, żeby tutaj użyć tych samych zmiennych. Tylko tutaj po prostu różnica będzie taka, że mamy sinus alfa. Dobrze, więc zapiszmy sobie ten stosunek. I mamy tak, 1 druga a x sinus 60 stopni minus alfa przez 1 druga ax sinus alfa jest równe pierwiastek z 3 minus 1 przez 2. Dobrze. No i teraz skracamy. Skróci nam się 1 druga, a i x też się skrócą. No i dobrze, możemy sobie przejść od razu na krzyż, żeby pomnożyć. No więc będzie 2 sinus 60 stopni minus alfa Jest równy pierwiastek z 3 sinus alfa minus sinus alfa. Już od razu wymnożyłam, żeby nie zapisywać tego w nawiasie. No i teraz widzimy tutaj w nawiasie mamy 60 stopni minus alfa, czyli mamy sinus różnicy kątów. To z boku sobie może to rozpiszmy. Sinus 60 stopni minus alfa. Czyli to mamy tak, sinus pierwszego razy kosinus drugiego odjąć kosinus pierwszego razy sinus drugiego. Tak w skrócie. Czyli to po prostu będzie sinus 60 stopni razy kosinus alfa odjąć kosinus pierwszego, czyli 60 stopni razy sinus alfa. Czyli upraszczając to, mamy 2 razy sinus 60 stopni, czyli pierwiastek z 3 przez 2 kosinus alfa i odjąć kosinus 60 stopni, no to jest 1 druga, czyli 1 druga sinus alfa. No i mamy pierwiastek z 3 sinus alfa minus sinus alfa. No i tutaj już widzimy, że opłacało się wymnożyć ten pierwiastek z 3 minus 1 od razu, no bo teraz nam się skróci to wszystko z dwójką po lewej stronie, czyli będziemy mieć pierwiastek z 3 kosinus alfa minus sinus alfa jest równe pierwiastek z 3 sinus alfa minus sinus alfa. No i skraca nam się minus sinus alfa i zostaje, jak przeniesiemy na lewą stronę, pierwiastek z 3 a nie, pierwiastek z 3 w sumie też możemy od razu skrócić i zostaje nam, że kosinus alfa jest równe sinus alfa. No i teraz co z tym zrobić? No tutaj teoretycznie można by to było zamienić przez kofunkcję, na przykład kosinus 90 stopni minus alfa, czy w drugą stronę, ale tutaj wiemy, że jesteśmy w trójkącie i ponadto wiemy, że alfa na pewno będzie mniejsze od 60, tak? No bo cały ten kąt ma 60 stopni, czyli alfa musi być mniejsze od 60. Skoro alfa jest mniejsze od 60, to znaczy, że jesteśmy w ćwiartce pierwszej. Kiedy spojrzymy sobie na wykres sinusa i kosinusa w tej ćwiartce pierwszej, a nawet nie całej, bo tylko do 60 stopni, od 0 do 60 stopni, no to mamy tylko jeden punkt przecięcia, kiedy te dwie funkcje mają taką samą wartość. No i to jest w punkcie, kiedy alfa ma 45 stopni. No i tutaj to trzeba by było wiedzieć, żeby przyspieszyć. Oczywiście można by było rozwiązać równanie trygonometryczne, no ale tutaj myślę, że nie ma potrzeby, plus to też jest zadanie tylko za 3 punkty, no więc myślę, że tutaj też takie uzasadnienie wystarczy po prostu, że alfa jest mniejsze od 60, no więc po prostu musi być równe 45 stopni. I taka jest odpowiedź.